Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, mamy dzisiaj wtorek, jest 14 dzień października, jest dzisiaj dzień normalizacji. Kochani, ja wiem, że to jest w ogóle dobra rzecz, bo to chodzi o to, żeby, wiecie, w różnych miejscach na świecie, w różnych dziedzinach, żeby normalizować pewne rzeczy, żeby urządzenia mogły ze sobą współpracować. To jest w ogóle dobra i pożyteczna rzecz. Ale jednocześnie, ja kiedy słyszę, wiecie, normalizację, to słyszę takie coś też niedobrego, czyli takie uczyńmy wszystkich takich samymi. Uczyńmy, żeby się wszystko wszystkim zgadzało. I tego bardzo nie lubię. W tym sensie myślę, że Pan Bóg bardzo nie lubi normalizacji, ale oczywiście są też sensy, gdzie bardzo lubi, bo na przykład fajnie byłoby, żeby nam się rzeczywistość i świętość i dobro i miłość normalizowały. Czyli żeby były czymś, co po prostu jest zawsze i w ogóle bezdyskusyjnie. Taki świat byłby super. Zróbmy dzisiejszy odcinek, może dzięki temu trochę ten świat będzie lepszy. Zapraszam, czołóweczka, jedziemy. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, moi ulubieni, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dzisiaj we wtorek na spotkanie ze świętymi, a konkretnie oczywiście ze zdaniem świętych, a raczej świętej. Matka Teresa dzisiaj z bardzo ładnym zdaniem, proszę posłuchajcie. Wolałabym raczej popełnić błędy w imię dobroci i miłości, aniżeli czynić cuda, żywiąc w sercu nieżyczliwość i surowość. Bardzo to jest ciekawe, zobaczcie. Kochani, czasem sobie mówimy takie coś, nie, że ktoś tam dla nas był surowy, nieżyczliwy, no ale chodziło mu o jakieś dobro, nie? I nie ukrywam, że pewnie w ogóle to jest możliwe, że to rzeczywiście chodziło o dobro, mimo że ktoś to w niedobry sposób, w nieżyczliwy, w surowy, w taki, że ci się tego nie chce słuchać, ale miał na myśli dobro. Ale Matka Teresa mówi coś, co mnie osobiście jest znacznie bliższe mojemu sercu. Czyli wolałabym nawet kogoś potraktować, właśnie nie wiem, może za łagodnie, może mu nie stawiając jakichś wymagań, ale żeby jednak nie było w tym surowości i nieżyczliwości. Nawet jakieś błędy jestem gotowa bardziej popełnić, tylko po to, żeby ten ktoś doświadczał, no właśnie, czułości, bliskości, miłości i tak dalej. Kochani, i ja wiem, że to oczywiście bardzo łatwo od razu to przeinaczyć właśnie, bo to jest takie niewymaganie od ludzi. Nie, zobaczcie, Matka Teresa mówi zupełnie coś innego. Mówi, że nawet kiedy robisz wielkie rzeczy, cuda chociażbyś robił, ale w tym jest surowość, jest nieżyczliwość. Jakby nie ma serca wypełnionego miłością, to jakby coś się dzieje niedobrego z tym, nie? Kochani, ja wiem, że mamy różne obrazy Pana Boga, nie? Bo jesteśmy też uczeni przez Stary Testament. Wiecie, że jakby obraz Pana Boga się zmieniał, nie w sensie Pan Bóg się zmieniał, tylko to, jak my Go postrzegamy, nie? Pełnię Boga nam pokazuje Jezus, nie? I kochani, Bóg nie ma w sobie nic z surowości. Bóg nie ma w sobie nic z nieżyczliwości. Bóg ma w nas upodobanie, umiłowanie. Kochani, ja wiem, że znowu niektórzy wam powiedzą, że oczywiście Bóg to tam potrafi być srogi. To są, kochani, jakieś bzdury w ogóle.
Kochani, Bóg dla żadnego grzesznika, dla nikogo, w ogóle to jest bardzo ciekawe, zauważcie, że dla wszystkich grzeszników, celników, prostytutek i tak dalej, które przychodziły do Jezusa, On zawsze był po prostu mega super otwarty i życzliwy. Zobaczcie, że jedyne twarde słowa, które mówił, to mówił właśnie tym surowym i nieżyczliwym. Bo mówił właśnie faryzeuszom opisanym w piśmie, którzy bardzo tak, wiecie, nie chodzi o to, że może nawet i prawdy nie mówili, bo pewnie część mówili prawdy, ale w taki sposób, kurczę, jest takie zdanie, które wam kiedyś cytowałem chyba w CNN-ie jakimś, które mnie ostatnio dosyć mocno przeraziło, gdzie Pan Jezus mówi, że potraficie w poszukiwaniu współwyznawcy przejść cały świat po to, żeby go znaleźć, czyli naprawdę mogłoby się wydać, jesteście mega zaangażowani po prostu w tym, żeby komuś pomóc, tak, żeby kogoś nawrócić, żeby komuś o Bogu opowiedzieć. I Jezus mówi, a potem go czynicie dwakroć bardziej winnym piekła niż był wcześniej, niż wy sami w ogóle. Czyli kochani, to, że ktoś jest, wiecie, zaangażowany, to, że jak mówimy, on walczy o prawdę, to kochani, jeżeli jest w tym jakaś dziwna surowość, jest w tym nieżyczliwość, nie ma w tym miłości, to to nie jest walka o prawdę. I Matka Teresa w ogóle, zobaczcie, idzie daleko bardzo. Mówi, ja jestem nawet gotowa błędy popełnić w imię dobroci i miłości, niż cuda robić z tą surowością. To jest takie zdanie, wiecie, bardzo dominikowe. Ja wam to mówiłem, nie, że to jest z początku naszego zakonu taka opowieść, jak Dominik rozsyłał braci takich, wiecie, po paru miesiącach w nowicjacie, którzy byli, rozsyłał ich po karczmach, żeby głosili Ewangelię. Nie? I od razu tam się oburzyli biskupi, ktoś tam, że jak ty możesz wysyłać takich nieopierzonych gości, tam przecież w tych karczmach się dzieją dantejskie sceny, ktoś ich tam na pewno do jakiegoś zła skusi, może tam któryś ulegnie i tak dalej. No i wtedy Dominik mówił, no może i się pobrudzą, ale Ewangelia będzie głoszona. Czyli jakby miłość, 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 a nie ta surowość. Kochani, my często troszeczkę tak gloryfikujemy surowość, mówiąc, że to jest właśnie takie dobre, stare, twarde wychowanie. Nie, kochani, to jest po prostu brak miłości i życzliwości. To nie ma nic wspólnego z dobrym wychowaniem. Uwaga, i tu nie chodzi o niestawianie wymagań, bo ja wiem, że to wszystko, co ja kochani mówię, bardzo łatwo przeinaczyć na takie właśnie wszystko jest na lajcie i to mnie zupełnie nie o to chodzi. Tylko, kochani, można o wymaganiach prawdy, o wymaganiach dobra mówić z miłością albo z surowością. Więc pytanie nie jest, czy mówimy, czy nie mówimy o wymaganiach, bo mamy mówić. Tylko pytanie, czy mówimy o nich z miłością, czy z surowością. Surowość, jak mówi Matka Teresa, i ja się bardzo z nią zgadzam, jest absolutnie nieboża. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, to tyle chyba w tym naszym dzisiejszym odcinku, spotkaniu. Kochani, jeśli mogę, to wam przypomnę, mamy ciągle dostępne chyba jeszcze, tak mi się wydaje, nie mam pojęcia, czy tak jest, bo jak zawsze wiecie, nagrywam trochę to wcześniej, więc możliwe, że już się skończyło, ale pewnie jeszcze są kartkowniki na 2026 rok i bardzo was też zapraszam, kochani, jeżeli chcielibyście nas wesprzeć, to na Languście mamy teraz nasz własny, że tak powiem, system wspierania, można się zapisać na takie comiesięczne wsparcie, złotówkę nam przeznaczyć i my dzięki temu możemy funkcjonować i działać. Z góry Wam bardzo dziękuję za wszelkie wsparcie. Kochani, tyle na dzisiaj. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię. Patrzę, wiecie, teraz w niebo, przyzywając całej po prostu potęgi nieba, a przede wszystkim całej życzliwości i dobroci nieba nad wasze głowy. Dobrego dnia, do usłyszenia już jutro, do zobaczenia. Wszystkiego pięknego z Bogiem. Pa, pa!